Ej, jutro o osiemnastej gramy?
No.
Dobra.
Od której?
A gdzie?
Nie.
Od której?
U Marka.
Poszli, kurwa, poszli do A. Szybko.
Dawaj.
O, jumpa w powietrzu.
Nie bawię się tak, ja jutro pracuję.
W nocy?
Też, ja wstaję o szóstej.
Ale ja na noc. Może wpadniecie do mnie z kompami.
Do Kazika.
Kompanami.
Aha.
Kompanami.
Dobra.
Dawajcie na barze sobie postawicie, będę sobie przynajmniej oglądał.
Panowie, ja, ja powiem tak.
Ja do... Kto ma laptopa?
Przejmujemy B, siadamy do budki z petami, siedzimy.
Myślicie, że to dobry pomysł?
Nie, ja, ja jak przejmujemy, to idę po gardło.
To już.
Głęboki gar.
Uwaga, wchodzą, wchodzą.
Gdzie Deep Throat? Throat? O, pierwsza śmierć.
Ja jestem w gardle.
Pierwsza krew.
Wojownik jest wściekły.
Oni są, oni są po drugiej stronie budynku, tak, znaczy nie tego, tego z windami, tylko gówna, nie? Tej, po drugiej stronie mają i po prostu...
Sir Karol?
Rzuć apteczkę tutaj. A, jest.
Kurwa, co za koleś.
No, ja się zesrałem.
Fakty.
Czemu świeci las?
Ile on ma w magazynku?
Jak nakurwiają.
<laughs> Seba, kurwa, jak...
Ej, co on strzela tak?
Ja mam podwójny magazynek, ja mam dwieście nabojów, czajcie?
Se...
<laughs> To więcej niż ja, ja wszystkie ze sobą. Uwaga, blisko tu.
A, z boku tutaj, z boku od schodów. Jak mnie ktoś podniesie. A, Mikę, sam leżę w tym...
Ja jestem daleko.
Jesteś daleki od tego? Karol, nie ruszaj się, Karol, nie ruszaj się, Karol, nie ruszaj się.
Karol musi się ruszyć.
O fuck, jeszcze R P G.
O, o! Kurde, ale mi koleś latarą pocisnął.
Ja pierdolę, jakie Mielno, co tu się dzieje?
Mhm.
Weź skończ z tym Mielno, może byś nie mówił.
Znowu R P G.
Rybnik, kurwa.
No to nie wiem. Pasieka.
Granat.
Fuck, dojebał mnie.
Mikę, zrzuć coś do leczenia. No.
Do jedzenia. No nie, latarka.
Wierci mu nowy otwór.
No, Seba, ładnie padłeś. Karol, nie szeptaj.
No nie wierzę, że jestem nie D B.
Aj! Czego mój mnie zabił? A nie, nie mógł mnie zabić. I strzelał do kogoś.
Za trzy, zabiłem cztery osoby, kurwa. Jestem snajpa. Albo lachta snajpa.
Nipa.
Ach, to jest najba.
Karol, czemu?
Takiego wyjebało.
Tak.
Seba, co tam?
Już wchodzę. A miałem takie staty, Boże.
Boże.
Jakie miałem z dziewięć jeden.
Fuck, sobie uważaj, tu dwóch po lewej.
Poszli w pierio.
A z nożem nie...
Bo za daleko poszliśmy.
Boczne wejście trzeba obstawiać też trochę.
O, bez kitu.
A pchają się panowie od C, pchają się dołem.
My na chodzie. Idę bocznym, bo w bocznym napierdalają.
Granat.
Ale się wpierdoliłem w centrum.
Oddaj mi rower, złodzieju.
Jak to przeżyję, to cud.
Karol, uważaj.
Jeszcze mnie nie ma. A już na dół, na dół schodzimy powoli.
Snajper, snajper, snajper w pociągu snajper.
Tak, tak, tak.
Uwaga, zajmują flagę. Zajmują flagę.
Którą?
Naszą. Jedną. To chyba B było.
B?
Fuck, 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 kurwa! A tak było, taka kamperówka dobra. A podniósł mnie, podniósł mnie, podniósł mnie. Granat, kurwa! Oj, bida, bidulec.
No, fuck.
Kamperówka.
Kurwa, nie lubię tak się spawnować i nagle być w innym miejscu, bo nie wiem, co się dzieje.
W gardle tam siedzi dwóch. Jak ktoś jest blisko, to niech pociśnie. No, sorry sobie. Nie wiedziałem, że tutaj jest ten może.
Oni siedzą za budynkiem, tym budyneczkiem z windą. Ich jest ich trzech.
Dobra, zatłukłem go.
Jed, dwóch snajperów, jeden... Jeden szturmowiec.
Za z tyłu, z tyłu, idą, idą na flagę, idą. A, bo wy u was gdzie indziej jesteście. Ej, zajmują nam, patrzcie, wszystko nam zajęli.
Wy tam pałowaliście do przodu, to bez sensu.
Ja zabijam ich właśnie, frontim. Kurwa.
Kolesie się mnożą tam za tymi, za tymi windami.
No właśnie wiem.
Oni się klonują, czy co? Ruchają się tam?
Nie wiem, stary, nie mam pojęcia. Po prostu z dupy wyłażą także. Gówniani gracze.
Kurde, przy A już gdzieś są.
Od schodów z tyłu, od pleców, Karol.
Ja leżę.
O, szturmowiec odblokowałem.
Ej, na, na, na A siedzą w kamienicy już na górze, na piętrze.
Idę odblokować tą flagę, kurwa.
A, zabierają kawiarnię, panowie.
No właśnie próbuję ją ogarnąć.
Oni w budynkach siedzą.
Ja bym słyszał granat.
Tak, w budynku.
Jest! Udało mi się gościa zatłuc.
W budynku?
Tak, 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 tak.
No dobra. To pilnujemy tu, czy idziemy, wracamy tam do tego?
Kawiarnia odbita.
Nie no, ciśniemy ich, nie ma co, nie ma co czekać.
Hala też, biletowa.
Coco Jumbo do przodu.
Co za szmata.
Jest, wlazł, wlazł na górę, wlazł na górę, wlazł na górę do B.
Wlazł na górę do B, jakiś koleś.
Już chyba nie żyje, ale nie, zabili go, dobra.
Zabiliśmy go, dobra.
Ale włażą.
Ze schodów zaraz będą szli. Granat, granat, granat. <laughs> Shotgunem.
Karol, chodź tu.
Włazi na górę, włazi na górę.
Idą na górę, idą na górę.
Z drugiej strony, z drugiej strony, od drugich tych.
Na górze jest.
Od drugich schodów wchodzą, wiecie co?
Na górze koleś się dostał jeden.
User in your channel timed out.
Którędy oni kurwa włażą?
Drugą stroną, drugą stroną, mówię.
A, to nasz.
Nie, to nie nasz.
Dobra, ej.
Kurwa, nie świeć mi w fiucie.
Ej, bo A zajęli.
User entered your channel.
Zajęli A i teraz są w, w tym długim gardle od drugiej strony, od strony tej budki z biletami.
Fuck, fuck.
Są w tym przejściu bocznym, w przejściu bocznym są.
Jakie mielno.
Uwaga, wyłażą z przejścia bocznego.
Co, gdzie są?
Tam gdzie te szafy takie są.
Kto to jest Seba Kral?
Kurwa, złaź mi stąd.
Nieważne, ale można się na nim zespawnować. No ale już nie, bo właśnie on siedział między pięcioma innymi.
Dobra, ja odbijam A.
Ja też.
I Milo też jest na A, dobra.
Zabiłem czterystu pięćdziesięciu. <laughs> Podwójny dwubój, panowie.
Podwójny dwubój.
No. Nie, bo,
Podwójny dwubój.
A!
bo czterech wyłaziło z tego.
Ktoś atakuje.
Tutaj są Karol na tym w budynku?
Atakują gdzieś A.
Już, A jest ogarnięte.
A to oni zaraz...
Wiem, wiem, ale atakują w sensie idą. Siedzą gdzieś tam w uliczce. Fiut.
Zdjęty. Dwóch zdjąłem. Przy głównym. Trzech zdjąłem przy głównym.
Lewą stroną wychodzą.
Fuck, rzuciłem granata zamiast defibrylatora.
Ej, tak się... Ej, tak nie może być, bo jest porówno, panowie, no ściśnijmy ich, kurwa.
Myślę, że co ja próbuję robić?
Granat, granat, granat. Chodźcie tu na lewo, o na lewej idą, kurwa, non stop.
Ma tak, amunicję.
Ja to z góry pilnuję uwagę.
Życia mi potrzeba, panowie.
A, dwóch tam było. Mikes, to ty go zdjąłeś z góry, tego typa?
Tak, tak, tak.
O, świetnie.
Ale robimy mielno z jakimiś typami.
Dobra, to weź go tam pilnuj.
Kurwa, nic nie widać.
Życie?
Aj, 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 nie ucieknę, nie uciekłem.
A, udługnie w końcu.
Kurwa, otoczyli nas, skurwysyny.
No.
Uważajcie, bo przy głównym wejściu gość siedzi z karabinkiem.
Trzeba jak tam?
Grubo tutaj jest.
Iść na dół czy pilnować na razie?
Fuck, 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 fuck. Kurwa. Miałem nie mieć lasera i mam.
Wyłącz sobie tej po sprawie.
A przecież pamiętam, że zmieniałem na lufę.
Mikes, rzuć na ulicę skrzynkę z, z tym, jak możesz. Na ulicę. O, dzięki.
Poszło.
Kurwa, dwóch ich musiał naraz wyskoczyć. A, bo jeszcze to Amerykańce.
Jest! Wiem, fan. Uwaga, bo przy głównym wejściu gość siedzi w tym sklepiku, w tej kasie biletowej, czy jaki tam. Przy fladze tego ze snajpą siedzi.
Laser, kurwa. A była ciężka lufa.
A, gwiazdka za służbę z R P K.
A, nie udało mi się.
Gdzie wy siedzicie, kurwa? Na zewnątrz siedzicie, a tam w środku Mielno się dzieje.
Karol, strzelcie w to miejsce, gdzie waliście przed chwilą, bo on, tam koleś i dwóch się odrodziło. Tam to jest... No, ty nie, już nie żyjesz, dobra.
Nie, niestety.
Czysto, Seba?
Teraz będę wyłaził, bankowo.
Leży gość z C K M-em. A!
Ale sieczka tu się dzieje.
Karol idą?
Po co ktoś postawił robota przeciwminowego?
Nie wiem.
Wiesz, jak on zabija ten?
Fuck.
Strzelajcie do nich, jak możecie.
On tak siecze.
Kurwa.
Co tam, Hubert?
To tam tak siecze.
Siedzi z lewej strony tam.
Oho, gra.
I to trzeba zrobić jakąś akcję samolot taką, że...
Mikes, skrzynka. Mikes, Mikes. W środku.
Nie ma skrzyni.
Granat, granat. Za późno. Jebane latarki.
No, to jest mistrzostwo świata. Ten koleś.
Ale mam kamperówkę, to tylko sam siedzę.
O, granat tutaj.
Wyłaź, wyłaź. Oni to jakieś kurwa miny rzucają, takie ćpoczki kurwa.
Ten kutas jest miły.
Seba idą?
A jak, cały czas.
Bo ja tu czekam na razie.
A, nie ucieknę, wiedziałem.
Mikes, widziałeś go?
Za głęboko.
Widziałeś go?
Tak.
Jest, jest jeszcze drugi przy drzwiach, uważaj, będzie pewnie wybiegał za chwilę.
Dostałem z shotguna tak, że
O, patrz, patrz.
Tu widziałem go.
Dwóch
aż poczułem
Trzeci.
jest.
znak krzyż.
Dwóch ich jest tam. Stój tam cały czas. Świetnie. Idę na dół. A, Mikes. Widziałeś go jak on?
Jeden się... Jeden przeszedł.
No wiem, wiem. Ciekaw jestem, czy on będzie biegł na górę. Dobra, Mikes, ty siedź na górze.
Stwierdzić. No.
Ja idę na dół, zobaczę.
Idź na dół. Jak sobie następnym razem będziesz się tego odradzał, to weź mi rzuć skrzynkę.
A, sorry.
Co to za robocik?
Woli.
Artem trzy tysiące.
Ja pierdolę, jakie mielno, jak zobaczycie to na filmie, to pierdolniecie. Tu się non-stop, kurwa, coś dzieje. Aha, fuck, przeładowanie. Takie chamskie wybieganie zza winkla, kurwa. To może ten winkiel to znikł. O, jest jakiś, jest jakiś. A.
Aż Mikesie.
Sobie rzuć skrzynkę.
Rzuciłem ci już.
Dzięki. Idziesz tamtędy?
No, dostałem holograficzny przybliżać.
Granat. Przybliżacz!
Ty uważaj, z R P G walą.
Już nie wali.
Wali.
Kurwa.
No kurwa.
Ty no chyba weszliśmy. Przynajmniej...
No jak on to zrobił?
Wróć, wróć się na mnie, Seba. Tylko szybko.
Dobra. Zaraz się odrodzę.
Szybko, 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 szybko.
Zaraz się odrodzę, już, już. Ja widzę, dobra, świetnie. Walka o każdy przyczółek.
Chyba nie idziesz tu?
Nie, wiesz co, wbijam do Karola na środek. Kubo jest. Tam pilnuj ich. Jaków jedny.
No to się czołga sobie plutonem.
Co? Co ty mówisz?
Czołga się cały tu.
Zaraz tam podejdę. A.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje?
Oni się tu rodzą.
Dobry, do, dobry wjazd tutaj, Seba, zrobiliśmy.
Ej, idźcie, przy wejściu jesteśmy, obczaj... A, jest tam do Maila idźcie po prostu. Tu jest dobra...
No, ja tutaj wiesz, że już natłukłem?
A ty jesteś tutaj?
No, ze snajpą wam ściągam tych wszystkich frajerów, masz, patrz, dwóch zatłukłem.
Z tego winkla, tak?
Tak, tylko że kurna, jakby włazicie strasznie w ogień i strasznie drogo złutu.
Wiem, ale my musimy wybiegać szybko.
To granatami samymi walcie.
Jest już tam, jest droga oczyszczona.
Po co to?
Oni tam siedzą, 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 siedzą.
Ja mam...
<laughs> Majloch napierdala.
Karol, siedzisz tam w tym?
Siedzę, siedzę, siedzę. Tylko zaraz coś mi próbuję zajść tutaj. Jesteś?
Ja jestem tutaj. Spójrz, gdzie jestem.
Order wybawiciela za dziesięć tysięcy punktów. Fuck off.
Aj, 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 za głęboko, nie wolno wychodzić.
Grenade!
Seba, idę do ciebie.
Fuck, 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 fuck. A, udało się. Trzeba rzucać apteczki tam, gdzie my wybiegamy. Skończyły się? Co jest?
Oni teraz stoją za budynkiem tym yy,
Aj.
Grenade!
biletowym.
O, fuck, bazuką.
W budynku biletowym koleś pilnuje przejścia.
Seba, trzymaj się.
No.
Ja już jestem martwy, jak dzieło. Odradzam się na Barton, bo ciśnie. Ciężko będzie wejść, ale...
Aj, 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 zaraz dostanę.
Ja pierdolę. Co to się...
Jakie Mielno.
Typie, mam dwadzieścia dziewięć do jedenastu.
O, ładny. Chłopcom ciśnie.
Już miejscami na, na pałę cisnę, czaisz?
Nie, ja lubię kurna tępić te bydło, co tak kampi.
A.
Jeszcze możemy to wygrać, tylko trzeba się kurwa postarać.
Karol, pamiętasz te, te, to miejsce, gdzie wjazd zrobiłem?
Fuck,
To tam
No.
przyjebali mnie.
tam koleś kampi.
Czekaj, jestem po drugiej stronie
O, o.
Ej, bazuka
teraz.
O, wiem, wiem.
by się tu przydała.
Kładźcie apteczki lepiej.
Kładę, kładę, ale bazuka by się przydała.
No ja z snajpy tylko ich ściągam.
O!
Dobra, dobra.
Za plecy, za plecy, za plecy. Dobra.
Uch, coś pierdolę.
Co to kurwa było? Z tyłu jeszcze nas dojeżdżają.
Dobra, zajebałem. Właśnie od tylca nas teraz jadą. W, w, niech dwóch pójdzie tutaj i ogarnie.
Tam koleś w budce z biletami, koleś ma podwieszony granatnik, on z tego granatnika non stop ciśnie. Wiesz, znaczy...
Te podwie... Kurwa, farowali z latarkami.
O kurwa. Ja nie wierzę, co tu się dzieje.
Tu jest kurwa. Coś pięknego.
Ale przegrywamy na punkty, przegrywamy na punkty.
Przegrywamy i to w chuj, kurwa.
No bo kurwa, my tu non stop się napierdalamy.
Zamiast zajmować flagi, kurwa, to się tu bawimy się jak dzieci.
No. Obczajcie, B i C trzeba zrobić.
No ale już nie przejdziecie do B.
Trzeba się przedrzeć jakoś.
Fuck, czego tam zostałem? A może z drugiej strony trzeba.
Seba, robimy tam wjazd? Wal tak jak walisz.
Koleś mnie pocisnął, ale przyszedłeś.
No.
Od tyłu też nas jadą.
A.
A, to nasz.
Tam się z, z dwóch za ścianą od razu. W drugim pomieszczeniu.
Dobra, idźcie, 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 idźcie.
My się stąd nie przedrzemy, nam ta, ta, z tamtej strony nasz test jadą.
Trzeba dobrze na snajpie pocisnąć ich. Bo to dobrze się zza winkla klepie.
Fuck, musiał przeładowywać.
Jeden zdjęty w tym pokoiku. Dwóch prawie zdjętych.
Awans!
Próbujcie iść, a ja będę was osłaniał.
dziewiętnaście.
Bo to inaczej nie da rady.
Dobra, dobra, ja cały czas tam wybiegam i na kurwę rzucam apteczki.
A to trzeba iść do przodu, a nie tylko strzelać.
No kurwa, tu się nie da.
Zastrzeliłem, zastrzeliłem gościa w tym budce z biletami. Pusto jest.
Dawaj.
To idę o jeden do przodu, kurwa.
Próbujcie, próbujcie. Ale to musicie grupką iść, bo pojedynczo...
Jestem w budce, jestem w budce.
Jesteś w budce?
Tak, jestem w biletach. Szybko, kurwa, szybko!
Nie mogę, bo...
Już, już do ciebie do, dochodzę.
Zajebali mnie. Panowie grupą, grupą, pojedynczo to do dupy.
Do, kto jest w budce? Kto jest w budce?
Ja jestem w budce, szybko.
Kaki?
Szybko rodzi. Tak, rodzić się.
A ja nie mogę do ciebie.
Seba, chodź tutaj.
Daj mi... Przejście atakują. Ło! Uważaj, Karol, tam uważaj, rozglądaj się po wejściach, bo z tamtej strony jest... Tego Mielna, jest tam ich dużo. Tam snajper pobiegł o teraz. Jedna sekunda, jedna sekunda, wejdź, dobra.
Jak tu ich przyciśniemy, to przejdziemy dalej.
Fuck, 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 nie mogę przejść, kurwa, nawet.
Dobra, Claymora chociaż zapodałem. O! Obczaili mnie. Karol, siedź tam, nie wychylaj się. Naprzeciwko stań.
Hubert, gdzieś ty polas?
Cii.
Karol, jak wyjrzysz z przejścia, to celuj, strzelaj centralnie we.
Czekaj, bo wszedł, wszedł mi oknem.
Zajebali mnie. Ja chciałem popierdolić im zająć to na samym końcu i tam postawić taki do odradzania, bo mam.
Karol uważaj, bo tam jakiś środka strzela.
Latarka, kurwa.
Koleś biegnie do wejścia, uważaj.
Którędy?
Dobra, teraz już nie, bo naprzeciwko do tego wejścia, siedź za tymi.
Nabiłem level na tej mapie.
Ale w pizdę dostali. Idź, idźcie, idźcie lewą stroną, bo ich wybiłem trochę.
<laughs> Jakie kurwa. Powiem to jeszcze raz. Mielno. Czekaj, zobaczę, gdzie to Milo się wpierdoli.
A kurwa, wyjebał mnie.
O, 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 gdzie my jesteśmy? Jestem w tym, w środku.
Przegrywamy.
I chuj.
To nic, ale to było epickie.
To było...
No, dobrze było.
Obczy, jaki mam wynik? Ja pierdolę.
Ej, chłopca.
Czekaj, gdzie jest Hubert? trzydzieści pięć do trzynastu.
Słyszysz, chłopca mnie wyjebało, jak miałem dziewięć, a zdążyłem jeszcze dobić. To taki Mielno leci.
A jakbyśmy szybciej przyjść, znaczy w sensie jakbyśmy wcześniej się zdecydowali, żeby iść, to...
Jak... Tak, jak, jak... No, jakbyśmy wcześniej weszli tam do tego, tego, to jeszcze byśmy dali radę, no.
Bo to jest dobre, jak da dajesz dwóch snajperów czy trzech na plecy i oni za winkli ich tłuką, a ty się przesuwasz do przodu pomału. Ja pierdolę.
Wspaniale to było.
Oj.
Dobra, ja, ja, ja to idę.
Dobranoc.
Ej, chłopaki, starczy. Dzisiaj to starczy.
Starczy. Już.
No,
No,
Totalnie starczy.
no.
Już.
całujemy. Ale mis.
Cześć.
Pozdro.